Co pan sądzi o walentynkach? Dobrze, że przywędrowały do nas z zachodu? Będzie pan świętował w tym dniu?
Tak, z dziewczyną.
A mógłby pan zdradzić trochę tajemnicy, gdzie?
No idziemy do kina. Mam nadzieję, że potem coś więcej, ale nie planujemy dalej. Oprócz kina na razie nic.
Tak jak co roku już bardzo, bardzo odczuwamy święto zakochanych, walentynki. Mamy już mnóstwo zamówień, cieszy się bardzo dużym powodzeniem poczta kwiatowa. Te takie zaskoczenie wow kobietom, nie każdy chce osobiście i tak dalej. Także mamy już bardzo dużo zamówień. Myślę, że no, panie będą docenione w tym roku nie gorzej niż poprzednie. Dominują oczywiście róże. Bardzo, bardzo fajne też są kosze kwiatowe. Z róż nie tylko, wtedy można dołożyć jakiegoś aniołka, serduszko. Oryginalne, już nietradycyjny bukiet, a są takie torby kwiatowe. Mężczyźni też lubią, że to chwycić, iść, aczkolwiek tam jest pojemniczek z wodą, kwiaty sięgają wody, to można później sobie fajnie wykorzystać.
My pytamy o walentynki. Co pan sądzi? Obchodzi pan, czy to kicz?
Tak, obchodzę.
W jaki sposób mógłby pan uchylić
Wiadomo, spotykam się z swoją kobietą i spędzamy miło czas.
kino, czy też kolacja?
To jeszcze nie jestem sprecyzowany za bardzo, więc ciężko powiedzieć.
To warto świętować. To taki miły dzień, szczególnie dla młodzieży.
No tak luty, ponury.
Szczególnie dla młodzieży.
W tym roku, zresztą po raz drugi, zorganizujemy walentynkowy weekend w Finezji. Powtarzamy pomysł z zeszłego roku, czyli walentynki obchodzimy przez 3 dni od piątku do niedzieli. Tak jak w zeszłym roku przygotowaliśmy również specjalną ofertę walentynkową. Oferta jest przygotowana, sądzę, że dość interesująco. Przygotowaliśmy cały zestaw dla pary, czyli przystawka, specjalnie przygotowana zupa z przepisem francuskim, danie główne oraz deser. Dodatkowo proponujemy naszym klientom bardzo wysokiej jakości wina. Myślę, że nasi goście będą zadowoleni, zresztą i będzie tak samo jak w zeszłym roku. Bardzo dużo osób, które w tym roku przyjdą do nas, są to osoby, które po raz pierwszy walentynki obchodziły u nas w zeszłym roku.
My nie obchodzimy walentynek.
Szczerze powiem, że nie obchodzimy walentynek w ogóle.
Uważamy, że w każdy dzień można wyznawać sobie miłość, więc nie potrzebujemy takiego święta.